Ej, kolego, tutaj jest...
Czemu? Checkpoint był dalej!
No bo głupi jesteś i zostawiłeś mnie.
Nieprawda. Znaczy, to pierwsze.
<laughs> Czekaj. Yy, wszędzie muszą być dwa.
Udało się!
Coś jak to działa przez ciebie!
Wiedziałem. Łap dziada!
Dupku! Masz ekres!
Humpty Dumpty!
Pierwszy tutaj.
Lepiej tu. Tak.
Dzięki.
Będzie trzeba... Potrzebujemy tu dwójki.
Ja nie wierzę w ogóle.
Spanikowałem. Kurtyna w dół.
<laughs> Dostałeś kolce i w plecy i w dupę.
O, o, niech to mnie zaliczę. Dobra.
Ja w prawo.
Dobra.
<laughs> To było najlepsze podejście ever, dobra, bardzo często, bo to już straciliśmy za dużo sekund. Na wizji tej gry.
Jak jeden mąż.
A. O lol!
O lol! Kapelusz złoty Laytona!
Zariko!
I mam go.
O lol!
Znowu? Co ten hat...
Happy!
Co ten hati dzisiaj?
Nie wiem, on dzisiaj jest jakiś nadupczony chyba. Za dużo wypił. Nie! LOL! What? Nie! What? Don't! What? Pomocy! What? Nie! O lol!
Jesteśmy!
Ale ogarnąłem!
<laughs>
Szkoda, że nie wiedziałem, co się dzieje.
No właśnie, ja też.
Hati, dawaj czaszkę.
O grze!
Ale jak my to zrobiliśmy? The fuck?
Nie mam pojęcia.
I na dupę.
Come on. Nie!
Jeszcze ja. Czemu to zrobiłeś?
Kurtyna. Kurtyna w dół, bo nie zebrałem yy, klejnotów.
Ale ja bym go wziął!
Nie zdążyłbyś.
Zdążyłbym, nienawidzę cię!
Cisza.
Jesteś najbardziej...
No, dokończ.
Nie... What?
<laughs> No dokończ.
Nie, odwal się. I gówno.
Czemu ty to zrobiłeś?
Mi się zaciął ten ludzik. No kuźwa, no!
Podanie?
Dawaj to.
Zatrzymaj to szaleństwo!
Ej, czemu chlebek nie umiera od kolców? Aha, to mnie do góry teleportuje. <laughs> Brawo. <laughs> What?
Tędy.
Tylko. Ua, ua. Siu, siu. Powtarzamy. <laughs>
Kurtyna wstydu.
Nikt już nas nie widzi.
Szlak.
Powtarzamy.
Kurtyna wstydu.
Jezu. One more please. <laughs> Co ty zrobiłeś? <laughs> Jeszcze była próba. No to.
Nie, to tak dla żartu.
Daś, damy radę. <laughs>
Spróbuj, da, dawaj teraz ja spróbuję.
Nie, bo w złą, złą kolejność to robimy. Patrz. I teraz. O! Zła kolejność, no!
Dawaj, kurtyna wstydu.
<laughs> To będzie najlepszy poziom.
Ja spróbuję.
<laughs> Co się stało? Ja pierdolę. No nie, kartoflu.
Zrobiłem to.
No i gówno. <laughs> Dobra, na szybkość.
Zepsujemy kurtynę wstydu.
Nie tam, zawieszą się tylko te. Teraz, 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 teraz! Jezus, ale to było epickie. Ale co ty zrobiłeś? Nienawidzę cię. Ej, ty widziałeś, co się stało?
Bo trzeba.
No i czemu tego nie zrobiłeś od razu?
Nie zauważyłem.
Ej, ej! I ta moja kula działa na ten, na powietrze.
To fajnie. Jeszcze raz.
Ja teraz lecę.
Dobra. Nie rób tego.
Czego? Aha. Faktycznie.
<laughs> Koniec przedstawienia. Do domu.
<laughs> Dobra, ugnoję. Nie, nie, nie dajemy za bilety. Jeszcze raz, teraz się ogarnę. I na puszt. Na puszt.
Dawaj, dawaj, damy radę.
Kurtynus w dół. <laughs>
Ten moment.
Bo każdy na niego czeka. Akt drugi, scena trzecia. Podejście czterdzieste tysięczne. Kurtynus. To już jest nie do uratowania. <laughs>
Koniec przedstawienia.
Do domu?
A aktorka zachorowała. Teraz będzie bosko. Czemu my tego nie zrobiliśmy wcześniej, tak w sobie?
Nie wiem. <laughs> Jak się wydupczyłeś?
Próbowałem.
To koniec.
Załatwił nas na cacy.
Pieprzony koten, no. To trzeba tak zrobić. Ej! Ten ryj wszystko mi za siebie.
Czemu przypuszczałeś, że to tak się skończy? I ten dźwięk kolców tak.
No!
Wszystko przypieczętował.
Czekaj, tu musi być trzy. I teraz ty. No co jest, kurna? Aha. Daj mi, kolego!
Naprzód! Eee, chodź tu.
Się zdupiło. A. Kamień weź, ten, ten, który tam jest. Wziąłeś go?
Ty masz go brać!
Co? Jakim cudem? Kamień! Łap!
Co dalej?
I don't know.
Te desperackie próby.